Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Grześkowiak, jestem dyrektorem Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Sieradzu. Szkoły, która pracuje w Sieradzu już od niespełna czterdziestu lat i co roku przyjmuje nowych kandydatów. To jest ten czas właśnie, więc zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich, którzy mają od sześciu do szesnastu lat, aby pomyśleli, czy nie marzą o nauce gry na instrumencie. Uczymy aż na dziesięciu instrumentach do wyboru naszych kandydatów. Wśród nich jest fortepian.
Skrzypce. Wiolonczela.
Wiolonczela. Gitara.
Flet.
Klarnet.
Saksofon.
Trąbka.
Akordeon.
Perkusja.
Oprócz zajęć indywidualnych nauki gry na instrumentach uczymy bardzo wielu przedmiotów grupowo. Są to zajęcia teoretyczne, takie jak kształcenie słuchu, które jest potrzebne każdemu muzykowi, jak podstawy zasad muzyki bądź historii muzyki, jak rytmika. Natomiast najpiękniejszą częścią nauki w szkole muzycznej są zajęcia zespołowe. To jest możliwość śpiewania w chórze, grania w orkiestrze dętej czy zespole smyczkowym, bądź wielu zespołach instrumentalnych, od takich najmniejszych dwuosobowych do składów wieloosobowych, które cudownie sprawdzają się na wszystkich koncertach szkolnych. Te koncerty odbywają się tu w pięknej sali koncertowej naszej szkoły, jak również czasami w teatrze, czasami w amfiteatrze, w wielu ważnych miejscach naszego miasta. Zapraszamy do udziału w tych koncertach, bo to jest najważniejsze wydarzenie w życiu ucznia szkoły muzycznej.
Rekrutacja do roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego trwa do dwudziestego maja. dwudziestego drugiego maja będziemy przesłuchiwać naszych kandydatów. Jest to czas, w którym należy złożyć wniosek. Można to zrobić za pośrednictwem poczty internetowej, a wszelkie informacje na stronie w w w kropka p s m sieradz kropka p l. Zapraszam bardzo serdecznie.